No, witajcie już w kolejnym odcinku Zagrajmy w Machinarium. No i ostatnio udało nam się dotrzeć do windy. Tutaj na ścianie mamy różne symbole, które tu trzeba ustawić, żeby pojechać na odpowiednie piętra. I z tego co pamiętam, to nie możemy jeszcze pojechać wszędzie, bo brakuje nam dwóch diod, które no, są niezbędne, żeby ustawić te kombinacje. Hmm. Tutaj chyba coś było, ale nie mamy klucza. A. Łatwo możemy zdobyć jedną z tych diod. Wystarczy trochę nabrudzić. I okazuje się, że złodziejaszek sam przyjdzie. A jest nim ta maszyna sprzątająca, która najwyraźniej sprzątnęła tą diodę z niewiadomych przyczyn. Hmm, zaraz. Z tego co wiem, to chyba na razie tylko na te gór-, to górne piętro możemy pojechać. I to będzie pentagram. Tu teraz wstawimy diodę. Hmm, tak, działa. No, no to jedziemy w górę. I wysiadamy. Znajdujemy się w jakiejś, w jakiejś ciekawej, mm, ciekawym apartamencie. I na razie, na razie musimy pomanewrować trochę tą dźwignią. <clears throat> Swoją drogą to jest pewne kuriozum. Roboty zniewalają inne roboty, aby służyły im jako słudzy. Jak to jest, że nawet wśród robotów może panować dyskryminacja? Swoją drogą, kolega ostatnio opowiedział mi dość ciekawą historię, którą, którą podobno przeczytał w jakichś wiadomościach czy gdzieś. A mianowicie, że, w, że w kraju pełnym różnych właśnie takich absurdów, no, zdarzyło się coś ciekawego, a mianowicie mm, policja, czy jak to tam się nazywa, służby porządkowe, e, zatrzymały Żyda za bodajże wypisywanie na murach haseł antysemickich. <laughs> No, Żyd antysemita, no. Czegoś takiego to chyba nawet ja bym nie wymyślił.
No. <clears throat> Ale wróćmy do tego wirtualnego społeczeństwa robotów. I potrzebny nam będzie ten żyrandol. Znaczy, w sumie taki hak. Zobaczcie. A jak wcześniej ten, to nie poraziło go prądem, chociaż to jest najwyraźniej metalowe. No cóż, ale najwyraźniej cywilizacja robotów jest już na tyle wysoko rozwinięta, że jakaś tam izolacja. Co tam izolacja? Kable izolacyjne. Czego to się zachciewa? Ej, ej, ej. No. I po tym widać, że nożyczki już nam nie będą więcej potrzebne. Natomiast będzie potrzebny nam jeszcze ten robocik, w związku z czym yy, włączamy z powrotem zasilanie. Swoją drogą, teraz już nie jest tak jasno jak wcześniej. O, panie! Za moich czasów to były żarówki. Nie ten szajs, co teraz. Hmm, a my mamy na podorędziu coś w rodzaju haka. Można by pomyśleć, że będziemy próbowali się wspinać jakoś tam na dół, żeby dotrzeć do... A, właśnie. Bo ja chyba nie pokazałem jeszcze. Bomba. Świetne miejsce swoją drogą na bombę. Nie uważacie? No, a jeszcze chyba łazienki nie skomentowałem. No najwyraźniej roboty też potrzebują czegoś takiego jak toaleta, ubikacja, takie tam. No i cóż. Moglibyśmy wprawdzie tam zejść na dół i hmm, dostać się do bomby, zrobić co trzeba. Ale tak naprawdę... Ale nie. Zrobimy to w lepszym stylu. Nie jakieś tam siłowe rozwiązanie, czy nie wiadomo co. Tylko takie bardziej subtelne, takie eleganckie, można by powiedzieć. Czyli po prostu wyrwiemy tu wielką dziurę, żeby można było tam łatwo się dostać. <laughs> I zjedziemy po papierze toaletowym. Swoją drogą, mocny tam mają ten papier. U nas coś takiego by chyba nie przeszło. I jeszcze nie ma tych takich listków, że miejsc, w których można łatwo odrywać. O, a teraz trzeba się śpieszyć. Wybaczcie, że zamilknę na chwilę. To był ten? Ten.
Chyba się robię coraz lepszy w te klocki. Nie pamiętam, żeby kiedyś, jak, żebym jak ostatnio w to grałem, udało mi się tak szybko i sprawnie rozbroić bombę. Chyba się rozwijam. Aha, aha. No ale cóż, skoro bomba już jest już rozbrojona, możemy udać się dalej. A dalej, no to cóż, nie jest tak całkiem daleko właściwie, tylko to jest po prostu tam. Bo wcześniej nasz robocik nie chciałby tam pójść, w związku z tym, że, no cóż, ma jeszcze bombę do rozbrojenia i świat do uratowania. No, to widać, że najwyraźniej z mózgiem wszechświata, a przynajmniej tego miasta robotów, coś niedobrego się dzieje. I tu możemy dowiedzieć się nieco na ten temat. A więc dowiadujemy się, że bohaterowie nasi byli sprzątającymi właśnie u tego, tej ważnej persony. No ale ten zły coś tu złego zrobił, jakoś się włamał chyba do postaci tego typka. Ochrona została wezwana, ale no niestety nie dała rady. I to główny bohater machinarium został wzięty przez tą śmieciarkę i wywieziony wiadomo gdzie. No i cóż, na miejscu o, pojawił się znany nam już policjant, ale z-, złoczyńca zdążył zbiec, zabierając, hmm, nie wiem nawet jak to nazwać, ofiarę? No ofiarę powiedzmy. No więc musimy coś z tym zrobić. I tutaj chyba... Tak, tu jest szafka. Musimy odblokować to. I wtedy nam się otworzy tutaj coś. No ale to jest kolejna łamigłówka logiczna. Akurat z tą się sobie nie radziłem zbyt dobrze. No i dlatego teraz jednak umilknę. Sądzę, że to potrwa naprawdę dużo, długo. W związku z czym po prostu to przyspieszę, żeby nie zanudzić. Może w międzyczasie jakąś tam w tle muzykę puszczę. No ale to zaraz zobaczymy. Na razie do usłyszenia za jakiś czas.
No i po długich, długich staraniach udało się. Nie wiem, czy powiedziałem, ale celem było po prostu przesunięcie tych zielonych koralików w obu tych na zielone pola. No i mamy już kabel. Możemy zatem się podłączyć. I tu się okazuje, że naszym celem jest wyeliminowanie wszystkich wirusów, którymi tamten zły robot zaraził superkomputer. Na razie nie mamy broni, więc musimy sobie jakoś radzić. Przemykać naokoło i w ogóle. Ale dosyć szybko udało nam się zyskać klucz. No, widzicie? Tamte złe wirusy do nas strzelają. Ale teraz mam, możemy im się już odpłacić.
Niespecjalnie lubię ten poziom. Taki niezbyt mi się wydaje jak na grę przygodową. W dodatku tych robotów jest, znaczy wirusów jest dosyć dużo. No i w ten sposób musimy trzydzieści paru zlikwidować. Zlikwidować. No i sterowanie też nie jest tutaj jakieś rewelacyjne.
No i tak to trwa przez jakiś czas. Nawet nie za bardzo wiem, co, o czym w tym czasie mógłbym opowiadać. A do tamtych trzech, jak, do tamtych trzech jakoś nigdy nie wiem, jak dotrzeć. I ostatecznie kończy się tak, że biegam po całej planszy, zastanawiając się, gdzie jeszcze nie, nie wszedłem.
Uff, no, wszystko zaczyna działać i udało się. No i teraz oczywiście przedstawiamy naszą prośbę. Hmm. Mamy wybrać odpowiednią kombinację i zyskaliśmy ostatnią brakującą diodę. Ale sądzę, że przede wszystkim na tych łamigłówkach logicznych już zeszło, już zeszło strasznie dużo czasu. W związku z czym chyba w tym miejscu zakończę ten odcinek. Także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!